Cześć, jesteśmy Kuba.
Kacper?
I Konrad.
Recenzja ta to fragment jednego z epizodów podcastu TrójKast. Link do pełnego materiału znajdziecie w opisie. Zapraszamy.
To takie, rozumiem, płynne przejście, tak? <laughs>
Upłynniłeś je, no.
No to jak już pewnie niektórzy z was, zapewne każdy z was już był w stanie odgadnąć z poprzednich rozmów w tym odcinku, no udało mi się wreszcie kupić PlayStation 5, z czego bardzo się cieszę.
A pochwal się, jak kupiłeś?
A okłamałeś mnie!
Gdzie kupiłeś?
A tak, to był <laughs> taki big, big brain prank.
Skłamał! Skłamał chamsko! Masz grzech!
<laughs> Bo
Ale to było fajne, bo on nam powiedział, że kupił Xboxa i mnie, no dobra decyzja, Kacper, fajnie, tu dużo fajnych rzeczy. A później tak powiedział, że to jednak PlayStation.
Kurwa! Jeszcze...
I ja podejrzewam, że jemu było smutno, że jednak, wiesz, tak powiedział, nie, to PlayStation, a mi wyjebka tam.
Panie, a wiesz jak mnie wkręcał?
Nic.
Dziad 1, Hochstapler, nic poń, Huncwot 1. I mi pisał jeszcze, że no kurde Konrad, no kupiłem tego Xboxa i tak no trochę nie jestem pewien, czy dobrze zrobiłem. Trochę mam mieszane uczucia, bo...
ale ty jeszcze do mnie, a ty, a z jakim zestawem kupiłeś?
Ale to czekaj, ja to dojdę do tego, bo pytałem się, z jakim zestawem, tam mówił, że o Forza i chyba FIFA, tak?
No dobra. Game Pass.
I Game Pass, Forza i Game Pass mówił.
Forza i Game Pass.
A mówię, że tam no nie, bo ten będzie zadowolony i Kacper tam pisze, że no ale no wiesz, no całe życie PlayStation i pierwsza konsola PlayStation, pierwsza recenzja, pierwsza gra do recenzji to na PlayStation była i to no wspomnienia ma człowiek i teraz tak no też bym chciał, ale no ten Xbox. Ja sobie myślę, nie no fajnie, no w końcu zmądrzał, z tego fanboya z niego wytrzęsiemy, jakąś inną konsolę spróbuję, dozna Game Passa, będzie zadowolony.
Dorósł.
I mówię, panie, będzie dobrze, nie bój pan żaby, będę twoim przyjacielem na Xboxie, ci pokażę, jak się gamer score'y wbija, calaki i jeżeli zajebiście. A potem chuj wstawił zdjęcie, kurwa, z PS5.
I to jeszcze nawet nie zapiął w pasy, bo powinien zapiąć w pasy na siedzenie.
<laughs> Ale najbardziej mnie rozśmieszyło to.
Tak mnie docisnął, że nikt mnie nie docisnął, nawet gorolem w Zakopanem.
Mnie najbardziej rozśmieszyło to, że mi ta konsola przyszła, jak Konrad akurat był w samolocie na Malediwy, jak leciał. I jak wylądował, to tak odpisał. Na początku to była taki moment ignorancji. W ogóle nic nie zareagował, tak Udał, że nie widzi, ja tam potem napisałem do niego, no jak tam prank. I to tyle. I tak minęło już tak z 5 godzin, pisze do mnie wieczorem: ty kurwa chuju, mi nadzieję zrobiłeś, że razem będziemy grać, ale żeś mnie wkurwił, ja już liczyłem, że ci przyjdzie ten Xbox, a tu chuj, PS5.
To tak jak trochę jak z The Spirit, to też nie mógł przyboczyć. Kisił to w sobie, aż wybuchł.
Ja się tak śmiałem, po prostu na początku cisza, cisza, a w końcu jak wypierdolił wulkan, <laughs> obrzucił bluzgami. On już planował, co będziemy razem grać na początku, o czym będziemy w podcaście gadać.
Już sobie tam nową postać w Dark Alliance zrobił, to już o, ale będzie gra z Konradem, z Kacprem, to o, ale będzie. O.
Tak, ja do dzisiaj tak się budzę w nocy, tak szturcham Magdę łokciem i tak mówię.
Śpisz?
Ale Magda, ja tego nie mogę zrozumieć jednego w życiu. Czemu ten Cembrowski to taka menda jest? <laughs>
No dobrze, no w każdym razie...
No ale przyznam ci, narobiłeś mi trochę smaka i tak rozważam, czy by sobie nie zamówić niedługo tej PS5.
O, wow.
Ale nawet tak rozważasz, to chyba w obecnej sytuacji jest lepiej poczekać kilka miesięcy, aż jednak cena się ustabilizuje, spadnie trochę.
Ale on nie może mieć czegoś, co ja nie mam. <laughs>
Teraz kurwa specjalnie uzbieram na tego Switcha OLED, <laughs> żebyś musiał kupić.
O. Ale masz magnes. Masz magnes z Malediw, a on nie ma.
Ale z Władysławowa ma pocztówkę z gołą babą, może ci pomoże.
No, także. Konsolę mam już 8 dni. To piękna, piękna, przepiękna, przecudowna konsola stoi na moim biurku.
Jak liczy codziennie.
W tym czasie zdążyłem skończyć już dwie gry. Pierwszą oczywiście było...
Czy chciałeś powiedzieć, że ta krowa ci zajmuje miejsce na biurku? A to dlatego!
Mieści się na biurku?
Oczywiście. Ja tak znaczy...
To dlatego taki wkurwiony byłeś przed nagraniem, jak przyszedłeś, że kurwa, nic mi się nie mieści na tym biurku.
Się nie tak było.
<laughs> No było tak, ale to nie chodziło o PlayStation.
<laughs> To jasne, jasne. Okej.
Na początku faktycznie zakładałem, że nie będę miał miejsca na biurku na to, no i faktycznie wieczór przed stwierdziłem, że przygotuję wszystko, nie, tam powycierałem kurze, ogarnąłem przy biurku, sobie myślę, o, tu będzie stało.
Wypierdolił telewizor na ziemię, żeby PS5 miało taki ten...
Tron. <laughs>
<laughs> Tron, tak.
Ołtarzyk specjalny <laughs> zrobiłem.
Tylko 20 centymetrów wystaje, to nie spadnie.
No, w każdym razie na biurku się zmieściło, tylko musiałem zrezygnować z PS4 na biurku, no ale to jest poświęcenie, na które jestem gotów.
Gówno jebać, stare gówno.
I śpię na podłodze w salonie, bo łóżko też się nie zmieściło, ale było warto.
To wszystko...
Było warto, ponieważ konsola jest przecudowna, a jeszcze bardziej przecudowny jest DualSense, który jest po prostu, o mój Boże, najlepszym kontrolerem, jaki kiedykolwiek trzymałem w swoich rękach. I tak trzymałem kontrolera od Xboxa, od razu <laughs> powiem, zanim mnie Konrad upomni.
Ale ja się nie kłócę, ja nie trzymałem DualSense'a w rękach, więc się nie wypowiem.
Zajebisty jest, stary jest zajebisty.
Dociska troszeczkę?
Oj, bardzo. Te haptyczne wibracje, te po prostu triggery, które stawiają opór, no. No.
Tylko kurde, dalej ma ten pad analogii w złych miejscach.
Ma właśnie w zajebistych, ma w dobrych miejscach i takie analogi powinny być wszędzie, bo to jest jedyny sensowny sposób na rozmieszczenie analogów.
Nie no, jedyny sensowny sposób na rozmieszczenie przycisków to jest jak w Steam Decku, że masz zaraz obok masz przyciski analogów.
Ale dobrze. <laughs> Ale dobrze. Wracając. Skończyłem w tym czasie dwie gry. Było to oczywiście Astro's Playroom. Natomiast na temat tej gry się rozpowiadać nie będę, bo kiedy właśnie Konrad się opalał na Malediwach, no to ja przejąłem jego bloga na tydzień i tam napisałem tekst, w którym opowiedziałem trochę, opisałem właściwie swoje wrażenia o Tearaway, bo niedawno skończyłem Tearaway Unfolded, drugą część na PlayStation 4, no i właśnie Astro's Playroom, więc jak coś to polecam i odsyłam do tego tekstu. Wydaje mi się, że wyszedł nie najgorszy. Drugą grą, którą skończyłem, była gra, którą dostałem w zestawie z konsolą i był to Ratchet and Clank Rift Apart. No i szczerze mówiąc, no jest to coś, no. Powiem wam szczerze, że no, zabrzmi to śmiesznie, jako że z nową generacją obcuję od tygodnia, ale uważam, że jest to w końcu czuć po prostu tą nową generację. Jest to nowa generacja pełną gębą. Ale po kolei. Fabularnie mamy przede wszystkim powrót doktora Nefariusa, którego można znać z wcześniejszych odsłon Ratcheta i Clanka. Zresztą na początku właśnie główni bohaterowie śmieją się z tego, że on przeszedł na emeryturę już dawno, dawno temu. Gra zaczyna się od takiego, kurczę, zabrakło mi słowa, przyjęcia celebracyjnego właśnie dla Ratcheta i Clanka, bohaterów tego wymiaru. No i Clank w prezencie dla Ratcheta zrobił mu broń, która potrafi, właśnie dzięki której można wyskakiwać między wymiarami, o nazwie Wymiaromat. Zrobił ją po to, żeby Ratchet był w stanie odnaleźć inne lombaksy. No w każdym razie na tej wielkiej, fajnej imprezie Lumbaksy.
Lumpeksy.
W każdym razie na tej wielkiej imprezie właśnie pojawił się doktor Nefarius, ukradł ten wymiaromat, no i Ukradł ten wymiaromat, no i, że tak powiem, wszystko się spieprzyło. Przenosimy się do... Ja pierdolę, chłopaki, no kurwa, dajcie.
Ale on podjął taką istotną, ważne zagadnienie, tak? Nie no.
Uspokójcie się, bo ja nie będę opowiadał.
Ja wiem, że to nieładne. Mnie też się wkurwia, jak rozpraszają, no ale co zrobisz? No, Konrad postawił pytanie filozoficzne.
<laughs>
No ale Konrad, zapytaj, no może słuchacze odpowiedzą, bo to jednak, wiesz, no nie każdy zna odpowiedź na to pytanie. No co tam na czacie wypisałeś? No?
Ja chciałem prywatnie wiedzieć.
Prywatnie chciałbym. No to się zastanowimy po odcinku. A jak ktoś jest bardzo zainteresowany, o co tam chodziło, no to prywatna wiadomość do Konrada i myślę, że wyjaśni. A Kacper, kontynuuj, kontynuuj, proszę, bo ciekawie opowiadasz, a się nie daj się wytrącać z równowagi jakimś tam, wiesz, gówniarskim, podstawówkowym żartem tam.
Bardzo bym chciał, bardzo bym chciał.
Weźmy odpisz, że jego stara i tyle, no. Zakończmy temat.
<laughs> Dobra, no. Więc nie pamiętam, na czym do końca skończyłem, w każdym razie wracając. Aha, no, doktor Nefarius faktycznie troszeczkę namieszał tym wymiaromatem, bo nie używał go z głową, którą ma całkiem dużą. <laughs> O Boże, dobra, to jest poziom żartu Konrada sprzed chwili. Jeszcze raz. <laughs> Dobra, jeszcze raz.
Ech.
Doktor Nefarius źle używał tego wymiaromatu, przez co doprowadził generalnie do wielkiego, jakby to nazwać,
Rozpierdolu.
międzywymiarowego, dokładnie tak.
Otworzył Rifta, tak?
Tak. No i w tym momencie właśnie zaczyna się nasza... Dobrze, ja przytoczę, żeby wszyscy wiedzieli, o co chodzi. Konrad napisał, czy można Rifta otworzyć w czyjejś dupie? I właśnie to jest ten zajebisty żart, który teraz absorbuje i Konrada, i Kubę, i przez co ja nie mogę opowiadać o Ratchetie i Clanku najnowszym.
No dobrze, to już można czy nie można? No.
Nie można.
Nie można.
Nie można.
Ja myślę, że Konradowi coś po prostu tak prywatnie dolega od strony takiej medycznej i on się po prostu pomylił w Google, chciał wpisać, czy można Rifta otworzyć w czyjejś dupie. No.
I w związku z tym...
A to tylko hemoroidy, Konrad, to wiesz, to można leczyć.
To by była rewolucja. To by była rewolucja w medycynie po prostu.
O Jezus, przepraszam, no mów Kacper.
I w związku z tym, że otworzyły się przejścia do różnych innych wymiarów, poznaliśmy żeńskie odpowiedniki właśnie Ratcheta i Clanka, które nazywają się Rivet, to jest lombaksica, a bot nazywa się Kit. O tych postaciach więcej mówić nie będę, no bo to byłyby już lekkie spoilery. W każdym razie w żaden sposób to nie wpływa na rozgrywkę, czy gramy aktualnie Rivet, czy gramy Ratchetem. Gra się nimi dokładnie tak samo. Natomiast nie jest to nic złego, a wręcz bym powiedział, że wprowadza to bardzo fajny element do rozgrywki, bo gdzieś te fabuły ich są na początku osobne, potem się przecinają, aż w końcu są, można powiedzieć, wspólne. Bardzo mi się to podoba, ale przede wszystkim, na co muszę na pewno zwrócić uwagę, to jest to, że ta gra po prostu raz, że wygląda prześwietnie, działa miodnie. Powiem wam, że te takie porównania, które można było w sieci już czytać długo przed premierą gry, że Ratchet i Clank Rift Apart już nie wygląda jak gra, tylko to wygląda jak animacja Pixara. I szczerze myślałem, że do kiedy to wszystko było na trailerach, to była inna, inna kwestia. Natomiast byłem pewny, że gameplayowo już, jak sam będę miał w to okazję zagrać, okaże się, że jednak nie jest aż tak świetnie. Otóż jest, naprawdę, no po prostu wygląda to bajecznie, ten gameplay jest przecudowny, to wszystko działa tak płynnie. Najpiękniejsze są w ogóle te momenty, kiedy na przykład ścigamy się na takich ślimakach, one chyba czyżaki się nazywają, ale to nie jestem pewny. I przeskakujemy co chwilę przez właśnie wyrwy wymiarowe do innych wymiarów. No i to jest po prostu cudowne, jak od bagien tak naprawdę z toksycznymi rzekami, przez jakieś w ogóle futurystyczne miasta z cyberpunkowym klimatem, aż po arenę na jednej planecie. Po prostu mamy taką różnorodność lokacji, albo walczymy z bossem, z wielkim robotem, który momentalnie nas przenosi do innego wymiaru, gdzie dookoła biegają dinozaury, czy tam dinozaura podobne istoty. Robi to naprawdę ogromne wrażenie.
A ja mam pytanie.
No słucham.
Bo właśnie czytałem ostatnio recenzję tego Ratcheta i Clanka i właśnie ciekawi mnie ta kwestia tych riftów, tylko już teraz tak kompletnie poważnie.
No.
Bo to był bardzo, bardzo mocno reklamowany feature i z tego, co czytałem, to tam jest chyba jedna taka sekwencja, która naprawdę przerzuca Ratcheta przez pierdyliard wymiarów, że to naprawdę korzysta z tej mocy obliczeniowej PlayStation 5, ale potem to już jest w zasadzie coś, co można by było nawet osiągnąć na PS4, w sensie tylko w konkretnych momentach się przerzucasz pomiędzy poziomami.
Znaczy, wiesz co, to swoją drogą ciekawe, bo właśnie o tym gadaliśmy w którymś odcinku już. To ja postawiłem właśnie tezę, że wydaje mi się, że Ratchet spokojnie mógłby wyjść na PS4.
Mhm. To tak, ja wtedy broniłem, że o nie, bo to tamte i to jest, to dlatego to mnie interesuje bardzo teraz.
Tak. Znaczy, powiem ci, wiesz co, no uważam, że czy na czwórkę mógłby wyjść? No mógłby, ale na pewno nie byłoby to wrażenie z rozgrywki, które jest obecnie, chociażby przez to, że na każdej planecie masz coś takiego, to się nazywa kieszeń wymiarowa. To jest taki właśnie, musisz sobie otworzyć tą wyrwę i normalnie masz jakby cały czas masz wyrenderowaną już i całkowicie inną lokację. Tym bardziej, że te też kieszenie wymiarowe są całkiem, całkiem dużymi lokacjami z wieloma takimi elementami integralnymi, więc, że tak powiem, no trochę tego musi być, a co jest najlepsze, bo to nawet specjalnie sprawdzałem, jak stoisz na przykład w tej kieszeni wymiarowej, to przez Rifta możesz normalnie oglądać dookoła całą lokację, tą pierwszą, i widzisz, jak tam ci skaczą te potworki. Chodzi mi o to, że jakby to cały czas żyje, nie? To nie jest tak, że przychodzisz z jednej lokacji do drugiej i ta poprzednia jest zamrożona, tylko jakby to cały czas wszystko żyje i możesz sobie przeskakiwać między tymi riftami non-stop. To nawet też widać, to nie do końca są rifty, ale masz też taki system, że jak na przykład podczas walki masz takie małe wyrwy, do których możesz się jakby teleportować. I to się po prostu dzieje momentalnie. Chodzi mi o to, że wiesz co, no grałem trochę, właściwie na PS4 grałem najwięcej ze wszystkich konsol, jakie kiedykolwiek miałem, tak mi się wydaje. No żadna gra nie miała, jakby nie dostarczyła mi takiego doświadczenia, jednak ten dysk SSD i ogólnie te bebechy PS5 po prostu tutaj naprawdę dają się we znaki i no rozgrywka jest tak niesamowicie przyjemna, tak płynna, że wydaje mi się, że PS4 na pewno nie osiągnęłoby tego, co osiągnęło to PS5.
Wiesz co, tak ci powiem jeszcze a propos tego dysku SSD, że to jest właśnie moment, w którym doświadczasz tego, co mi zepsuło granie na starych konsolach już pół roku temu, czyli te szybkie loadingi.
No i tak. No i tak.
I wydaje mi się, że nawet na tym Series Xie, że po prostu ta konsola, jeżeli ma ten dysk SSD, który pozwala na szybkie loadingi, to dałoby się to zrobić. Nie wiem, jak duży wpływ ma ten konkretny dysk, bo on jest ponoć magiczny w PS5. Natomiast to, że na nowej generacji gry się tak zajebiście szybko wczytują, to jest po prostu coś niesamowitego. Teraz tego doświadczyłem, bo cofnąłem się dwie generacje wstecz i gram na PS3 w Colina McRae Dirta. I kurwa, tam są te loadingi tak zajebiście długie, że to aż po prostu boli. I Kacper, <laughs> teraz jak będziesz chciał mieć jakąś retro przygodę, to ja ci współczuję, stary.
Ale
Nie, ja wiem, bo
Bo to rozpieszcza.
to było 5 lat temu już.
Co?
Szybkie dyski SD.
A to na komputerach to tfu, klawiaturstwo jebać.
No w każdym razie gameplayowo ten Ratchet stoi świetnie, a co mi się też bardzo podoba, to jest to, że on naprawdę dostarcza pod względem samej walki, która jest tutaj naprawdę fenomenalna, pod względem elementów zręcznościowych, platformowych, bo tutaj też ich nie brakuje i to bardzo dobrze, bo są świetne, ale też jest na jednej planecie arena, w której możemy wybierać sobie różne wyzwania, dzięki czemu zdobywamy śruby lub tam elementy zbroi, różne takie rzeczy. No i powiem wam szczerze, że tam jest mnóstwo w ogóle ciekawych rzeczy, jak chociażby te wyścigi, o których mówiłem wcześniej na tych ślimakach i no robi to fenomenalne, naprawdę wielkie wrażenie.
Przyznam, że wyścigi na ślimakach to jest najmniej fascynująca rzecz i intrygująca, jaką w życiu słyszałem.
No ale to są takie turbo ślimaki, one mają turbo boosta, więc to są szybkie.
A, to dobra. Takie, aha, bo to jest takie, że
Znaczy one po prostu...
Czy one mają takie silniki odrzutowe po bokach?
wiesz, wink, wink.
Bo tak to ja sobie obrazuję, moja wyobraźnia mi tak podpowiada.
O Jezu, to jest po prostu coś, co wygląda jak ślimak, ale nie jest ślimakiem. No mój Boże. <laughs> I znowu mnie wybijacie z rytmu.
Zaraz mnie zgubiłeś.
Aha, jest jeszcze jedna taka właśnie, na jednej planecie jest taki motyw z kryształami. I są właśnie kryształy, które jak uderzymy w nie swoim młotem, no to zamienia się całkowicie, przeskakujemy między wymiarami i cała lokacja jest w ogóle w jednym wymiarze jest obecnie, gdzie tam jest już rozwinięte wszystko, normalnie chodzą NPC-ty i tak dalej, ale jak walniecie młotem w ten kryształ, to momentalnie cała lokacja zamienia się na taką starą, zniszczoną lokację, która jest umieszczona gdzieś w kosmosie, tam jest dużo niższa grawitacja. No i to jest jak na zawołanie, możesz stać i walić ten kryształ cały czas i po prostu co chwilę ci się zmienia otoczenie i warunki, w jakich ty się poruszasz. No jest to po prostu coś, z czym ja jako gracz konsolowy, no tak jak mówię, który do niedawna jeszcze grał na PS4, gdzie tam i tak uważałem, że było już zajebiście w wielu grach, no czegoś takiego jeszcze nie doświadczyłem. Co do samego strzelania, bo o nim powiedziałem, jest faktycznie bardzo przyjemne, ale za tym też stoi to, że mamy ogromny arsenał broni do wykorzystania. Broń kupujemy za zdobywane śrubki u pani Zurko, bodajże tak się nazywała. Ona jest praktycznie w każdej lokacji, więc bez kłopotu można do niej dotrzeć. Broni jest mnóstwo, jest wiele rodzajów. Przede wszystkim jest to zwykła pukawka, nie pamiętam szczerze, jak to ona się nazywała. To podstawowa taka, co jest we wszystkich częściach, jeśli się nie mylę. Ale potem dochodzi też, jest przepotężny shotgun, jest broń, która nazywa się chyba rykoszet i po prostu wystrzelony pocisk, potem jak naciskamy R2, to on się odbija od wrogów i przeskakuje z wroga na wroga, ma tam limit uderzeń.
Dostajemy potem bombę, która jest takim swojego rodzaju zraszaczem i jeśli rzucimy, no to każdy wróg w tam niedalekim terenie zamienia się, po prostu obrasta dzikim pnączem i liśćmi i przez chwilę się nie rusza. Jest jeszcze rakietnica, jest snajperka, jest mnóstwo naprawdę ciekawych broni, takich nietuzinkowych, i dzięki temu walki z bossami, którzy mają mnóstwo HP, są strasznie urozmaicone, bo też mamy ograniczoną ilość amunicji, więc wraz z postępem musimy korzystać po prostu z jak największej ilości tych broni. Są też chociażby takie rzeczy jak na przykład dron, który strzela rakietami w przeciwników, albo taka bomba, z której wychodzą trzy takie robociki, które biegają i gryzą wrogów po nogach i też zadają całkiem niezłe obrażenia. Więc jest to naprawdę bardzo, bardzo ciekawa sprawa i to też bardzo wpływa na urozmaicenie rozgrywki, niewątpliwie. Te wszystkie planety tak naprawdę są bardzo ładne na pewno. Każda też jest, wszystkie się od siebie różnią, dzięki czemu jest spora różnorodność lokacji. W jednej chociażby opanowanej przez morty, które jakby każdy mort nazywa się po prostu mort i jakoś dają radę się komunikować, to wielki szacun. To są przyjaciele Rivet, czyli tak jak mówiłem wcześniej, żeńskiego odpowiednika Ratcheta. Tam na przykład Rivet się przyjaźni z jednym smokiem, na którym potem możemy latać po tej lokacji. Potem na przykład Ratchet dostaje turbobuty i możemy się bardzo szybko przemieszczać. No i jest mnóstwo tych takich rzeczy. To naprawdę, to nie jest taka liniówka, to nie jest w żaden sposób nudna gra. Ona naprawdę robi wielkie wrażenie i według mnie ma bardzo dobrze wyważoną długość rozgrywki, bo nie zdążycie się tą grą znudzić, ona was nie zmęczy, a nawet będziecie po prostu jeszcze chcieli więcej. No jest to naprawdę doświadczenie, które warto przeżyć i uważam, że jeśli naprawdę ktoś do tej pory się wstrzymywał z zakupem PS5 przez nie brak dostępności konsoli, a brak gier na tę konsolę, no to uważam, że naprawdę nie ma lepszego kandydata w tej chwili jak Ratchet i Clank Rift Apart, który według mnie no jest gwarantowanym kandydatem do gry roku, no bo jest to coś. No i tutaj też jeszcze chciałem bardzo wyróżnić polski dubbing, który naprawdę jest na świetnym poziomie. Naprawdę mi się bardzo, bardzo podoba. Tak samo jak ścieżka dźwiękowa, która idealnie pasuje do sytuacji, do różnych akcji i ta muzyka naprawdę też mi zapadła w pamięć.
Granie z polskim dubbingiem w zagraniczne gry to jak kupowanie ciupagi we Władysławowie.
No to ty tak uważasz, ja się nie zgadzam. Ja zawsze polski dubbing sobie chętnie sprawdzam.
To ty tak uważasz, Konrad. Ja trzymam z Kacprem.
No nie, to jeszcze raczej spoko, bo to jest animowane takie, ale...
Nie, no to zależy od jakości tego dubbingu według mnie. No jak jest spoko zrobione, to dlaczego nie? No co?
Nie, tutaj dubbing, no mówię, wiecie co, ten dubbing jest zrobiony tak dobrze, dlatego to też wpływa na odbiór tej gry, co wcześniej mówiłem, że ona przypomina nie grę, tylko animację Pixara. To naprawdę, tam w ogóle najpiękniejsze jest to, że w tej grze niejednokrotnie miałem kłopot z tym, kiedy się cutscenka skończyła, już mogę sobie ja biegać, a kiedy ona jeszcze trwa, bo Nie widać żadnej różnicy, a ten dubbing po prostu jest taki no idealnie do tego pasuje. Mówię wam, no po prostu grając w to czujecie się, jakbyście oglądali film w kinie.
Ja chciałem zapytać o poziom trudności, bo jeżeli mówię, że to jest gra taka no bajkowa, że nie widać różnicy pomiędzy animacjami a grą, to jakie wyzwanie rzuca ten Ratchet?
Wiesz co, tak naprawdę nie rzuca wyzwania. To jest...
Czyli samograj troszeczkę, tak?
Znaczy wiesz co, aż tak to też nie. Ja grałem na poziomie trudności średnim, a od dłuższego czasu gram tylko na easy, więc to też trochę mówi. W każdym razie grałem na poziomie średnim i właściwie w walce nie zginąłem ani razu, zdarzyło mi się tylko raz zginąć na arenie podczas jednego wyzwania, kiedy miałem tylko jeden rodzaj broni. No i skończyła mi się amunicja i przypadkowo po prostu wpadłem w tam kwas, nie? Ale to wynikało jakby z mojego niechlujstwa wtedy, to w żaden sposób gra nie stawia tak naprawdę wyzwania na poziomie średnim. Nie wiem, jak jest na trudnym, bo nie odpalałem na trudnym. W każdym razie na średnim jest to całkiem fajnie wyważone. To też nie jest tak, że przechodzisz przez wrogów jak przez masło, bo jednak są tacy, którzy potrafią stawiać opór, chociażby na przykład piraci z tarczą, gdzie musisz albo po prostu mieć odpowiednie bronie i podejść ich sposobem, albo jakoś tam latać koło nich i dawać sobie radę. To mówię, nie jest tak, że przechodzisz przez nich, to nie jest samograj, ale nie jest to też żadne wyzwanie, raczej nie będziesz ginął co chwilę. Jeszcze macie jakieś pytania, czy mogę mówić?
W sumie ten Ratchet nowy jest pierwszą taką grą od premiery PS5, która jakkolwiek mogłaby mnie przekonać do, znaczy tak chcę tę konsolę kupić, ale która jest taką grą, dla której tę konsolę jest warto nabyć. No bo dotąd większość tych gier, które się ukazywały, to można było też ograć na PS4, a to tak jak Kacper mówi, ten Rift Apart to jest no już jednak taka nowa generacja pełną gębą. Tylko znowu, czy jedna taka gra to jest wystarczający powód, żeby kupić nową konsolę?
No ale to już jest, wiesz, temat na inne rozważania. No, w każdym razie ten Ratchet dowozi jedyne jeszcze jakieś mankamenty, no bo też tak gadam o tej grze tylko w samych plusach. Oczywiście minusy też jakieś są, chociaż jest ich bardzo niewiele. Na pewno bym powiedział, że trochę mnie rozczarowały zadania poboczne, no bo generalnie to są zadania w stylu idź i zbierz to, zbierz tyle tego, zbierz tyle tego i do mnie wróć. Ale na szczęście jest ich na tyle mało, że raczej to aż... <laughs> Ratchet to was nie zdąży znudzić. <laughs> No i jest troszeczkę, nie wiem, czy to można nazwać glitchami.
O wow, ojoj.
Miałem taki problem, że na przykład chciałem gdzieś wskoczyć, bo wyglądało mi to, że mogę tam się znaleźć i albo po prostu Ratchet się jakby zaczepiał w powietrzu i machał rękoma i nie mogłem nic z tym zrobić, albo na przykład wskakiwałem w jakieś miejsce, okazało się, że możesz tam stanąć, ale jakby nie masz drogi powrotu i to miejsce, tam nie powinno cię być, nie? I jedyny sposób, żeby wrócić na ten właściwy tor, no to jest zabicie się. Więc z tym miałem problem. No i jednak troszeczkę muszę przyznać, że jeśli się cisnęło fabułę, ja miałem takie sesje, bo byłem, mówię, zajarany całkowicie i konsolą, i tą grą, no to potrafiłem grać po 4 godziny bez przerwy i faktycznie w momencie, kiedy cały czas cisnąłem fabułę, nie urozmaicając sobie rozgrywki właśnie poprzez te areny treningowe czy jakieś zbieractwo, no to może to troszeczkę znużyć i faktycznie takie pół godziny przerwy wtedy dobrze zrobi, bo jednak jest to rozgrywka trochę schematyczna. No, rozgrywka to jest dobrze znana, ta z poprzednich części Ratcheta, no to chyba dobrze wiecie, o czym mówię. Natomiast w ogólnym rozrachunku, no jest to według mnie naprawdę świetna gra. Czy warta swojej ceny? Uważam, że żadna gra nie jest warta 350 zł, ale to też jest inna, i mówię, ten temat też na inną rozmowę.
Nie, no nie, nie, nie.
W każdym
Coś by się tam znalazło, no.
razie ja
Od Hideo Kojimy gra.
ogólnie naprawdę polecam Ratcheta, jeśli macie PS5, no to uważam, że to jest pozycja po prostu obowiązkowa i wydaje mi się, że to jest taka gra, że ona nawet za 5 lat, jak ludzie kupią sobie PS5 dopiero, no to tak czy siak tego Ratcheta sobie muszą odhaczyć z listy, bo no jest to wyjątkowe doświadczenie i mówię, polecam gorąco każdemu.
A jakie jest wasze zdanie na temat omawianej przez nas gry? Koniecznie dajcie nam znać w komentarzach, na Twitterze lub poprzez adres e-mail. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Pozdrawiamy!